Dzień dobry Państwu, witam na moim kanale. Moim gościem jest Wojciech Kempa, redaktor naczelny Magna Polonia. Witaj.
Witam serdecznie.
Chciałem zapytać w kontekście książki Co przed Mieszkiem, i tu możemy przeczytać Co przed Bieszkiem, dlaczego pewnym grupom komunistycznym czy może postkomunistycznym zależy na tym, żeby tego typu teorie Wielkiej Lechii, które godzą w katolicyzm i w Kościół katolicki, żeby je rozpowszechniać. No, wiemy o tym, że zostało już jakoś rozpowszechniona ta informacja, że pan Bieszk no jednak był tam agentem, który sobie współpracował z różnymi służbami PRL-owskimi czy post-PRL-owskimi.
No tak, no musimy zdać sobie sprawę z tego, że historia Polski jest nierozerwalnie związana z Kościołem i Kościół właściwie był tym czynnikiem, który sprawił, iż staliśmy się tym, kim jesteśmy. To jest nieodłączny składnik naszej tożsamości narodowej, nie tylko religijnej, ale także narodowej. No, trzeba sobie jasno powiedzieć, że w dzisiejszych czasach, kiedy Kościół jednak przeżywa pewnego rodzaju kryzys, jest wielu Polaków, którzy nie podzielają tej naszej religii katolickiej i których boli to, że właśnie takie są źródła naszej polskiej tożsamości. Postanowili, nie wiem, sfałszować przeszłość, aby wyglądała ona inaczej niż wyglądała w rzeczywistości. A jak wyglądała w rzeczywistości, to właśnie opisałem na łamach tej książki.
A jakie konkretnie grupy, środowiska związane z komuną właśnie promowały i promują tego typu narracje? Czy to są takie tak zwane, powiedzmy, komunizm taki narodowy, można powiedzieć? Coś w tym zakresie?
Tak, myślę, że to jest właśnie przede wszystkim te środowiska komunizmu narodowego, bardzo silnie umocowane w strukturach siłowych w ówczesnej milicji, w służbie bezpieczeństwa, no czy także i w wojsku. No trzeba sobie zdać sprawę, że żeby awansować w hierarchii w wojsku, w milicji, a zwłaszcza w służbie bezpieczeństwa, no katolikiem raczej nie można było być. No to była rzecz, która dyskwalifikowała i w związku z czym no, ci ludzie, oni nie wyginęli, oni żyją pośród nas, jeśli nawet nie oni, to ich dzieci, ich wnuki i oni tworzą pewnego rodzaju środowisko, oni się ze sobą spotykają, utrzymują kontakty i finansowe, i gospodarcze, no ale także i towarzyskie. I w związku z tym to środowisko w jakiś sposób próbuje budować własną narrację historyczną.
I to jest na rękę, głównie komu to jest na rękę w współczesnych czasach, no w 2019 roku, komu jest potrzebne i co to daje właśnie promowanie tego typu teorii?
No to jest przede wszystkim potrzebne tym wszystkim, którzy odrzucają religię katolicką i którzy chcą pomniejszyć jej znaczenie w życiu społecznym i W całej naszej historii. No, właściwie to jest tylko i wyłącznie im potrzebne. Czy to jest też w jakiś sposób przydatne jakimś ośrodkom zagranicznym? No tego nie wiem i nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć. Nie badałem tego tematu. Ja jestem historykiem, w związku z czym zajmuję się tym, co było i co wynika ze źródeł historycznych, a że było tak, jak powiedziałem, no to właśnie można przeczytać na łamach tej książki. Tak jak wspomniałem, źródeł do historii starożytnej ziem polskich naprawdę sporo się zachowało. Są to zarówno źródła rzymskie, zarówno źródła greckie, no a także właśnie pieśni gockie, które opowiadają o tych wydarzeniach, które toczyły się na ziemiach polskich w IV, V wieku naszej ery. Te źródła możemy zestawić z wykopaliskami archeologicznymi i to nam tworzy bardzo spójną całość. Na to nakładają się ustalenia językoznawców, którzy badali źródła hydronimiczne. To wszystko tworzy właśnie spójną całość, wszystko się to zazębia i naprawdę jesteśmy w stanie sporo na ten temat, co działo się na ziemiach polskich, powiedzieć.
Czyli podsumowując, każdy powód jest dobry, żeby dokopać <laughs> Kościołowi, wymyśla się różne teorie i to jest jedna z nich. Tutaj prawdziwa historia Polski przed Mieszkiem, taka obiektywnie przedstawiona w książce Co przed Mieszkiem, Wojciech Kempa, redaktor naczelny Magna Polonia. Dziękuję Ci.
Dziękuję.
Dziękuję.